Pastuszkowie z podarunki przybiegli, przybiegli, koło szopę o północy oblegli, oblegli. Ejże i nowy nad nim narodził się Bóg dzieci na Betlejem, Betlejem.
W hotelu Abis odbyło się spotkanie wigilijne bystrzyckich seniorów, które przebiegło we wspaniałej świątecznej atmosferze. Było także okazją do wielu ciekawych i wzruszających rozmów, a także spotkań.
Jest bardzo dużo ludzi samotnych i dla nich to jest jedyna okazja spotkać się z innymi. I my to właśnie robimy. Także i robimy sobie kawy, zapraszamy się wspólnie.
Sprzyja to w tym wieku, kiedy już się jest na emeryturze i ma się dużo wolnego czasu, na wspólne znajomości. Ja nawiązałam ich bardzo wiele, od kiedy przeszłam na emeryturę i zapisałam się do klubu seniorów. Bardzo dużo tych spotkań się pojawiło, nowych znajomości, bardzo fajnych, bardzo miłych, które przenoszą się na domy nasze rodzinne, na nasze bliższe spotkania. No jest to bardzo miłe w tym wieku. Mówią, że seniorzy nic nie robią, to nieprawda.
Kiedyś były zabawy co soboty, co niedzielę, spotkania starszych, młodszych. Teraz tego brakuje. Nie ma tej miłości na zabawach, jak była, no nie? Teraz tylko chodzimy po pogrzebach. A po pogrzebie później jest zabawa, no nie, ale już nie w tym stylu. A takie spotkanie raz, że jest przyjemne, drugi raz, że jest potrzebne. Bo gdzież ja bym się wykąpał? Widzi pan, ja dzisiaj celebryta jestem, tak jak pan, zarośnięty trochę.
Przez cały rok działamy bardzo prężnie, mamy masę wycieczek, z różnych zajęć, spotkań. W lecie chodzimy na kijki, mamy gimnastykę na stadionie, także tych zajęć jest masę.
Lubię pomagać, a szczególnie niepełnosprawnym, nie? Z tego jestem dumny, bo jestem nawet dość wysportowany, tylko nawet niepełnosprawnym pomagałem zdobyć Śnieżnik, górę Śnieżnik, którą myśmy z 10 września zdobywali.
Dostaliśmy tak w ostatnim rozdaniu, że tak powiem, 30 tysięcy i mogliśmy zrobić trochę działań dla seniorów, trochę zajęć po tym ciężkim okresie, jaką Kotlina Kłodzka przeszła, jaką jest powódź. Więc dzisiaj zgromadziliśmy tutaj 150 seniorów bardzo aktywnie. Ich aktywność w ogóle w zajęciach projektowych z aquaaerobiku, z pilates, z rękodzieła przeszła nasze najśmielsze oczekiwania. I rzeczywiście wspólnie z panią burmistrz, z gminą, z panią burmistrz Relatą Surmą postanowiliśmy zrobić takie spotkanie i z okazji minionego Dnia Seniora. Nie sposób było świętować wówczas, kiedy był to tak ciężki okres. I jednocześnie to wigilijne spotkanie, które jest uwieńczeniem naszych działań projektowych. Projekt jeszcze trwa, kończy się 30 grudnia.
Mamy trochę osiągnięć i to nas motywuje i buduje.
Śpiewałyśmy w sobotę śpiewałyśmy w operze. W operze to jest festiwal dolnośląskich zespołów ludowych. Pierwsze śpiewałyśmy, oczywiście była trema niesamowita, ale dałyśmy radę. Zostałyśmy zaproszone przez Urząd Marszałkowski, przez pana senatora. No i w niedzielę wieczorem wyjeżdżamy na 3 dni, będziemy na uroczystej wigilii tam w poniedziałek wieczorem, będziemy śpiewać kolendy. We wtorek będziemy zwiedzać Brukselę, no i w środę powrót do domku.
Ja sam jako radny sejmiku cały czas wspieram właśnie to grono seniorów, ponieważ są to wspaniali ludzie, wspaniali ludzie, którzy działali dla naszego regionu, działali dla ziemi bystrzyckiej, ziemi kłodzkiej i którzy i zasługują na szacunek, a równocześnie mają wiele ciekawych pomysłów, właśnie takich prorozwojowych. Dlatego też mieliśmy taką możliwość dzisiaj spotkać się wspólnie, życzyć sobie nawzajem wesołych świąt, przełamać się opłatkiem. Piękne, piękne, że tak powiem, momenty.
Spotkanie miało miejsce w ramach projektu Dwa pokolenia we wspólnym działaniu realizowanego z programu Aktywni Plus z Departamentu Polityki Senioralnej przy Kancelarii Prezesa Rady Ministrów. Beneficjentem programu była Fundacja Sudecka Góra Pomysłów. Partnerem działania i organizacji wydarzenia była gmina Bystrzyca Kłodzka.